No, teraz się widzimy. Siema wszystkim. Niedziela, pozdrowionka, wybory. Wszystko jest pod kontrolą. Można to tak powiedzieć. Ja jestem sobie na dachu takiego dużego zakładu, który był kiedyś, no, flagowym zakładem w Pabianicach. W tej chwili jest ruina. Ale sobie siedzę na dachu, bo muszę odpocząć troszeczkę. Coś sobie chyba wpierdolę, jak znajdę. Nie wiem, czy mam. Jak nie mam, to nie wpierdolę. Miałem tam inaczej troszeczkę to nagrywać, ale no niestety nic z tego nie będzie. Musi być tak, jak jest. Ale to tam się nic nie dzieje. W każdym razie jest ok, jest fajnie. Dobra, mam. Dobrze, że można było tu w ogóle wejść, bo jakiś czas temu pomurowali wszystkie wejścia ze względu na to, że przebywali tu bezdomni i niestety coś się paliło, coś tamtego, coś tam takie pierdzielenie było. Więc lipa jak skurczybyk. Mi się udało wejść. Muszę sobie coś zjeść, żeby nie fajtnąć. Ja wcześniej rano musiałem wstać, bo zatrudnili mnie do komisji wyborczej na 3 godziny, nie na dłużej, do pilnowania, więc musiałem sobie tam być. Do 9 skończyłem i wypad zrobiłem z domu. Tak więc zakład był wielki, wybudowany w 1995 roku, czy jakoś tak, może wcześniej. On nie był chyba w całości od razu budowany, tylko kawałkami. Najpierw coś tu, potem gdzieś tam. I funkcjonował do 95 roku, czy nawet trochę dłużej. Sklepy Pomoteksu były, no to szybciej skończyli nawet produkcję. No zakład przestarzały, konstrukcja tak samo. Nieopłacalna produkcja, że oni tak mówili. Zresztą w 95 roku to nic się nie opłacało. I nie tylko w 95, w ogóle jak 90 rok nastał i lata 90.
To na pamiątkę. To się nic nie opłacało, bo to państwowe, nie? Państwowe to B i wszystko trzeba było zlikwidować. Tak naprawdę zniszczyć przemysł. Do Pabianic z Łodzi przyjeżdżali do pracy. Niestety teraz chyba jest na odwrót. Znaczy teraz sypialnia w Łodzi. Także nic ciekawego. Tu było naprawdę dużo zakładów, były szwalnie, była bardzo duża szwalnia, ale wszystko polikwidowali. Nie wiem jak tam na Spelunie, nie wiem co u chłopaków, na chwilę u nich byłem. To albo spali, albo nie widzieli czatu. <clears throat> Ciężki kontakt, nie wiem czy oni, co z nim się dzieje. Arkiem też nie mam kontaktu. Nie wiem, zobaczymy. W razie czego to tak, wszystkich pozdrawiam. No życzę miłej niedzieli, udanej, żebyście jakoś tam sobie przebimbali, bo jutro dzień do pracy. A u mnie no zobaczymy. Na razie to tak muszę się parę rzeczy dowiedzieć, jeszcze muszę parę rzeczy dokończyć. Samochodem trochę. Tam gdzieś sobie też tam gdzieś coś tam dorabiam. Nie będę w domu siedział, mam na to czas. W każdym razie trochę lipa, bo samemu nagrywam. Nie mam z kim pochodzić, nie mam z kim pogadać. Być może, że będę z jednym takim jak też ktoś kimś takim podobnym jak Rafałek, będę nagrywał filmy. Tam jakąś flaszunię kupię i tam może coś z nim sobie troszeczkę ponagrywam, pogadam. No zawsze to inaczej niż samemu. Nie mam tak z kim chodzić. A, bo oni nie chcą, bo gębę ktoś będzie widział, bo to, bo tamto. Nie wiem, jakby, nie wiem, nie wiadomo co się stało. W każdym razie jak coś, to się trzymajcie. Ja w tej chwili będę schodził z tego budynku, będę dalej jeszcze nagrywał, aż do momentu, w którym też będę musiał wyjść. No to przerwę nagrywanie, wiadomo, zakończę i tak dalej. Pozdrowionka, trzymajcie się. Nara.